Hej, siemanko, z tej strony xCzambax i dzisiaj nagrywam pierwszy odcinek z Plants vs Zombies. Chciałem jeszcze powiedzieć, że jeśli chcesz mi zadać pytanie, pogadać czy pograć ze mną, zapraszam Cię na mojego Discorda Imperium xCzambaxa, do którego link znajdziesz w opisie. Zanim jeszcze zaczniemy, prosiłbym Was o zostawienie suba na kanale, bo wbijamy 1000 do końca roku i przeganiamy Zulianka. Oraz oczywiście lajka pod filmem dla zasięgu i jeśli Wam się spodoba, ponieważ naprawdę chciałbym ponagrywać trochę z tych planców, ale to zależy od Was, czy Wam się to spodoba. Zaczynamy. Ja w plancy jestem ogólnie dość dobry, myślę, bo ja już grałem w nie długo, ale dopiero teraz przed chwilą dosłownie kupiłem wersję na komputer i postanowiłem, że sobie dla Was ponagrywam. Oczywiście dzisiaj gramy Adventure, ponieważ w minigierki, w puzzle i w survival jeszcze nie możemy. I zaczynamy naszą przygodę. Sorry za takie czarne paski po bokach, ale gra jest po prostu stara i też nie jest na takiej rozdzielczości też. Nie ma takich pikseli w ogóle. Ma inny rozmiar, ale i tak myślę, że to Wam nie będzie przeszkadzać i z chęcią obejrzycie ten filmik. Dobra, i oczywiście zaczynamy od postawienia naszego pierwszego piszuterka. To widzicie jest tryb samouczka, a więc ja chyba, żeby Wam za bardzo nie przynudzać, tego szybko zrobię i potem już Wam pokażę, jak będzie to gotowe. Oczywiście pierwszy poziom jest mega prosty. Zbieramy, widzicie, słonecznika. I widzicie, mamy tutaj go opisanego. Oczywiście daje słońca. Jeśli ktoś się nie zna na plancach, to oczywiście ja też będę mówił. Jak widzieliście, może tam groszkostrzelec, pishooter strzela do zombie, natomiast słonecznik wytwarza dla nas dodatkowe słońce, za które kupujemy rośliny. A naszym celem jest oczywiście bronienie naszej posesji i całego domu, aby zombiaki nie dobrały się do naszych mózgów. No właśnie. Ogólnie to ja w tą grę, jak już mówiłem, grałem i już chyba od 2 lat około, więc ja się naprawdę znam i uważam, że pierwsza wersja tej gry, czyli w tą, co oczywiście gramy, jest najlepsza, także właśnie z niej Wam nagrywam. I tutaj ponownie przyspieszę Wam to, bądź wytnę, żeby Was nie zanudzić.
I nadchodzi ostateczna fala zombie. Serio, mam nadzieję, że wam nie przeszkadzają te czarne paski, bo są one dość duże, ale z tym nic nie zrobię, bo gdybym chciał wam to powiększyć nawet w montażu, to byście nie widzieli niektórych rzeczy, a tego bym nie chciał. I dobra, i ostatnia fala jest bardzo prosta, bo to są jeszcze początkowe poziomy. Odblokowujemy oczywiście wisienkową bombę Cherry Bomb, która eksploduje na wybranym obszarze i jest roślinką typu instant, czyli jednorazowego użytku, po wybuchu już znika i trzeba kupić nową, żeby jeszcze raz jej użyć. Zaczynamy klasycznie od słonecznika. Ten poziom może być już troszeczkę minimalnie cięższy. Natomiast i tak nie za bardzo, a więc to też będzie lekko przyspieszone bądź pominięte. Tu idzie zombie z pachołkiem, który jest dwa razy silniejszy, ponieważ najpierw należy zbić mu pachołek, a dopiero po zbiciu pachołka staje się zwykłym zombie, a więc ciężej go się oczywiście pokonuje. I tak jak poprzednio nadchodzi ogromna fala zombie. I zaraz użyję cherry bomby, aby ją wam pokazać. Ta fala raczej nie będzie zbyt ciężka, ale chcę wam pokazać cherry bombę. Tylko jedno słońce mi zostało, ale to jest już tyle ich, więc ja ją po prostu tu wysadzę. I ona po prostu wybucha. Ona może wybuchnąć nawet na trzech liniach, więc jest naprawdę mocna. Natomiast ten poziom już się zakończył. Mamy tutaj orzeszka o imieniu Walnut, który jest normalnie ścianą przez swoją bardzo dużą ilość życia.
Jest dosłownie ścianą, którą zombie przegryzają bardzo długo, natomiast nie atakuje. Więc dalej mamy jedną atakującą roślinkę i jak widzicie, mamy już pełnometrażowy ogródek. I tak naprawdę to już jest pierwszy taki prawdziwy poziom planców, bo teraz już ten samouczek się skończył. Więc ten level zagramy już bez przyspieszenia ani pomijania go w montażu, żebyście widzieli, jak ten gameplay wygląda. Ta gierka jest serio fajna, widzowie. No i dobra. Tutaj stawiamy pierwszego piszuterka i oczywiście więcej słoneczników, bo będziemy potrzebować bardzo dużo słońca, aby obronić te 5, widzicie, rzędów. Widzicie, w tą stronę mamy 5 rzędów, a natomiast kolumn mamy 9. Takie wymiary są naszej mapki. Więc w sumie całkiem sporo roślin można postawić. I dobra, my oczywiście kończymy stawiać nasze rośliny. Ten poziom troszkę potrwa, bo nie ukrywam tego, ale naprawdę zaraz się rozkręci. Po prostu te pierwsze poziomy to same stawianie piszuterów, ale uwierzcie mi, że cała gra zdecydowanie się od tego różni. Stawiamy oczywiście więcej naszych piszuterów. Tak jak widzicie, mam już 4 rośliny i 6 slotów. I ciekawostka, potem tych slotów można dokupić za pieniądze, ale nieprawdziwe, ponieważ w tej grze na szczęście nie ma żadnych rzeczy za prawdziwe pieniądze. Sama gra, jeśli chodzi o konsolę Xbox, kosztuje 60 zł, na komputery 18 zł na Steamie, na telefony jest darmowa, a na PS-ie, z tego co wiem, jest niedostępna niestety, ale inne wersje tej gry są z tej serii gier. Natomiast jeśli chodzi o same zakupy w trakcie rozgrywki, to w pierwszej nie ma, czego nie można powiedzieć o dwójce. Plants vs Zombies 2 niestety jest dużo rzeczy za pieniądze, ale ogólnie też nie jest konieczne ich wydawanie. W każdym razie nasz poziom już poszedł daleko. Już widzicie, zaraz będzie ostateczna fala zombie i będzie już koniec tego poziomu i zdobędziemy następną roślinę. I gwarantuję Wam, że następne roślinki będą jeszcze ciekawsze. Na razie mamy 4 podstawowe, slotów jest 6, 8 i 7 można dokupić, tak jak już to mówiłem. Ale to za co się to kupuje, to oczywiście są monety zdobywane podczas rozgrywki, więc nie ma tu nic takiego pay to win.
I dobra, i ostatnia fala też nie jest jakaś oszałamiająca. Oczywiście nasze pishootery dadzą z nią sobie radę w pełni. Nawet cherry bomba nie była konieczna, ani żaden walnut, nasz orzeszek. I dobra. Co prawda teraz nie zdobyliśmy roślinki jednak, ale jest to łopata, która pozwala wykopywać rośliny. O, widzicie. Oto nasz sąsiad. Crazy Dave, szalony Dave. Dzień dobry, sąsiedzie, nazywam się Crazy Dave, ale możesz mnie nazywać Crazy Dave. Posłuchaj, mam do ciebie niespodziankę, ale najpierw posprzątaj swój ogród. No, użyj łopaty, aby wykopać rośliny. I oczywiście możemy je sobie wykopać. Następnie, okej, teraz czas na niespodziankę. Idziemy na kręgle. Weź tego walnuta. Dlaczego położyłem walnuta w twojej ręce? Bo jestem szalony. Dobra, i teraz będziemy kręglować naszymi orzechami. Jak to wygląda? Tak. Dosłownie możemy sobie nimi rzucać, no, toczyć je po mapie, przez co możemy pokonywać nasze zombiaki. A to eksplodujący walnut. On eksploduje, jak cherry bomba. To jest naprawdę też ciekawe. A my już lecimy dalej pokonywać naszych delikwentów. Jest ich w miarę dużo, ale to nie jest aż tak dużo, żeby nasze orzechy sobie z nimi nie poradziły. Tu nie dam tego walnuta, bo nie ma sensu. Tu dam zwykłego, proszę Państwa. I tak naprawdę, jeśli o to chodzi, to na tym poziomie to wszystko. Z tym, że będzie ostatnia fala, która będzie lekko cięższa.
O kurczę, ale go puściłem? Nie zauważyłem nawet. Dobra. Myk. One nie mogą tu przejść. Będzie problem. Idź mi stąd, zombiaku. Od flagowego prosto tu i aż trzech pokonaliśmy jednym ziemniakiem. To jest fajnie, że tak rikoszetują. I to w sumie tyle. Dwa ostatnie orzeszki i dobra. Myk! A to ziemniaczana mina. Eksploduje po kontakcie, ale musi się najpierw uzbroić. I dobra. To będzie ostatni poziom, który zagramy w tym odcineczku z Plants vs Zombies. Więc też dajcie znać w komentarzu, czy chcecie więcej tej gierki. I tak ponagrywam. Między innymi z Truśkowskim miałem ponagrywać, więc zobaczymy. Wpadnie, że odcinek pewnie wpadnie, ale na razie po prostu zagramy sobie prywatnie. I całą tą grę będę chciał przejść też na odcinkach, więc to jest akurat, myślę, fajny pomysł. Dobra. Tutaj klasycznie na razie lecimy, nie mamy żadnych innych jednostek, które strzelałyby. I też innych typów zombiaków, które wymagają konkretnego rodzaju broni, więc gra na razie może wydawać wam się troszeczkę nudna, ale naprawdę taka nie jest. Kiedyś już trochę pogra, a to też powód dla subskrybowania kanału, żeby nie przegapić następnych odcinków z serii Plants vs Zombies.
A to jest zombiak skaczący o tyczce, który skacze o tyczce. Wow! Jest to ogólnie zombiak, który skacze nad pierwszą rośliną, którą napotka. Więc jest taki po prostu nietypowy, ale nie jest to groźne pod warunkiem, że nie macie jakichś roślinek, które bardzo łatwo zjeść. Natomiast jeśli chodzi o HP, jest jak zwykły zombiak i też nie jest ani szybszy, więc nie jest w sumie lepszy z tym, że podskakuje nad jedną roślinką, więc taki ziemniaczany mur, gdyby się chciało go zrobić tak jak ja tutaj, to na przykład też nie jest łatwe, kiedy się napotka takich właśnie delikwentów o tyczce. Jak widzicie, Walnut ma bardzo dużo HP, więc też bardzo trudno go pokonać. Jest to właśnie ciężki orzech do zgryzienia, można powiedzieć. Dla zombiaków, ponieważ naprawdę jego HP jest dużo większe niż zwykłych roślin, przez to nadaje się do robienia murów. Troszkę się bawiąc, odblokowaliśmy Snow Pea, czyli nowy wariant naszego peashootera groszkostrzelca. I dziś jeszcze jej nie zobaczycie, to w następnym filmie, ale patrzcie. Strzela zamrożonymi groszkami, które zadają obrażenia oraz spowalniają przeciwników. I to jest już następny poziom, widzicie, macie tutaj pokazany, natomiast my go dziś jeszcze nie zagramy. My idziemy do menu i tutaj 7. level zagramy sobie już następnym razem. Wyczekujcie, ponieważ naprawdę ta seria może się ciekawie rozwinąć i mam nadzieję, że Wam się spodoba, więc ja póki co żegnam się z Wami, mówił xCzambax, narka.